Na Wyspie Miłości wszystko jest proste, nieskomplikowane, dziewicze w swojej postaci. Ale gdy życie toczy się na planetach, gdzie dusza krąży po wszelkim stworzeniu, wtedy przenikający człowieka świat zewnętrzny najczęściej poważnie uszkadza jego struktury. Niewidzialna siła nowych założeń kształtuje jego obraz po swojemu, urabia jak ciasto, modyfikuje jak zwykłą plastelinę. W ten sposób na własnej skórze doświadcza się siły działania tworu energetycznego, który nazywamy systemem. Ta energetyczna struktura, to programowe istnienie bez problemu potrafi zmodyfikować człowieka według własnych wewnętrznych założeń. Ta niewidzialna dla oka siła z mocą hydraulicznej prasy potrafi wycisnąć w ludzkim umyśle i emocjach, w ruchu i w postrzeganiu nowe ustawienia. W ten sposób człowiek staje się coraz wyraźniej bezwolną, podlegającą wpływowi otaczającej go energetycznej rzeczywistości formą. Ten sam proces obserwujemy w świecie fizycznym, gdy materialne ciało jest poddawane wpływowi nowych bodźców. Mróz i gorąco, chłód i ciepło, dzień i noc, głód i sytość, deszcz i spiekota ujmują je wtedy w swoje kleszcze, zmuszając do uruchomienia nowych procesów adaptacyjnych. W ten sposób człowiek powoli dopasowuje się do planetarnego środowiska. Nazywamy to ewolucją. Humory przyrody wraz z ludzkim egregorem oddziałują wówczas na jego strefę komfortu, wymuszając na człowieku zmianę zachowania. W ten sposób ludzie coraz wyraźniej w swoim postępowaniu zaczynają odbiegać od tak zwanych wzorców podstawowych. Gdy pogodzą się z tym, że fizyczne i energetyczne otoczenie jest ich docelowym światem, że zawsze będzie ono dominować, decydując o charakterze ich pokus, zobowiązań, sakramentów i przyrzeczeń, wtedy ich wewnętrzny system bezpieczeństwa sam przyjmuje nowe zasady funkcjonowania i na stałe modyfikuje cały genotyp. System to maszyna, która nie rozumie, że ludzka logika może być zawodna.
W swoich założeniach nie przyjmuje, że człowiek mógłby utracić kontrolę nad samym sobą, że mógłby zrezygnować z przewodnictwa nadrzędnej inteligencji i z bezpośredniego kontaktu z Bogiem. Ten mechanizm nie uwzględnia, że człowiek może być tak nierozsądny, iż dwie nadrzędne świętości zechce zastąpić systemowymi obrazkami, że zrobi coś tak absurdalnego, jak zagłuszanie własnego głosu sumienia. Urobiony życiem człowiek nie spodziewa się z kolei, nie odczuwa, że umieszczone w, na agitacyjnych sztandarach hasła mogą przeczyć duchowej rewolucji. Że nawoływanie do walki i do wolności może tak naprawdę oznaczać odbieranie jej drugiemu człowiekowi. Że odmawianie innym prawa do własnej interpretacji Boga po prostu Boga z nich wymazuje. I tak z pokolenia na pokolenie rodzą się ludzie posiadający coraz bardziej uszkodzone wzorce funkcjonowania, które coraz wyraźniej przypominają truciznę odcinającą ludzkość od założeń Edenu, od kodów określających ludzką godność, od żywych haseł podtrzymujących prawo do kochania i bycia kochanym, jak i do wolnostanowienia i wolnostojeństwa. Człowiek powoli schodzi z drogi własnej świetności, traci moc, wiarę i siłę dawnych przekonań. Przywdziewa ubranko uzależnionej od systemu jednostki i zwolna traci świadomość tego, kim był. Zaczynają go niszczyć choroby, osłabiać niskie wibracje, a umysł zaczyna akceptować ograniczenia w dostępie do świata, który jako wolny człowiek otrzymał od Boga za darmo. Męczy się i słabnie. By przetrwać, godzi się na występek i degradację. Przechodząc na ciemną stronę mocy, wyrodnieje, zakłada maskę upiora, na której zapobiegliwie dorysowuje fałszywy uśmiech. Doświadcza radości spowodowanej niesprawiedliwym podziałem dóbr. Zakłamana moralność przejmuje jego słowa, myśli i czyny. Krzywe oprogramowanie zaczyna wyznaczać rytm dnia. Ale to wszystko razem wzięte jest jedynie sztafażem, taką trwałą iluzją, pod którą wciąż kryje się prawdziwy świat. Mądry Bóg wiedział, czym jest ewolucja i jakie progi musi pokonać człowiek, by odkryć, że wspólne jest lepsze niż własne, że miłość kruszy nienawiść, że drugi człowiek to brat, a nie chodząca na dwóch nogach destrukcja.
Mądry Bóg przewidział, że zmodyfikowanie D N A ciała fizycznego i energetycznego nie pozwoli człowiekowi odzyskać energetycznej równowagi. Dlatego jego czystą kopię umieścił poza zasięgiem spaczenia. Umieścił ją w kroplach rosy, w promieniach słońca, w śpiewie ptaków, w blasku księżyca, w szumie wody i spojrzeniu zakochanych oczu wdzięcznego za opiekę zwierzęcia. To wszystko tylko czeka na to, by odtworzyć w wyczerpanym człowieku gen ADAMA. Wystarczy jedynie wyrazić intencję bycia tym, kim się dawniej było. Siądź teraz, siostro i bracie, przy milowym kamieniu. Siądź na rozstaju dróg, które stąd się rozchodzą i tu na powrót zbiegają. Znika czas i przestrzeń. Znika cały znany wam świat. To, co oko widziało, to, czego dotykała ręka, to, co smakował język, a umysł próbował ogarnąć, jest jedynie zewnętrzną warstwą rzeczywistości, prochem, cząsteczkami, które utrzymuje w ruchu niedostrzegalny mechanizm funkcjonujący. Nie potrzeba zaklęć, nie potrzeba świętych słów, by brama na rzece początku i końca, góry i dołu wszechświata, jak i wejścia i wyjścia z każdego doświadczenia przepuściła wody mądrości przez boską matrycę tworzenia, aktywując kamień przemiany. Wystarczy tylko być sobą. Wystarczy tylko poczuć, że jest się w całości rdzeniem, na który jedynie nałożono niewłaściwą patynę, taki zwyczajny osad, który przez przypadek zaciemnił umysł, nie pozwalając dostrzec znajdującego się pod ręką świętego Grala. Ujrzyjcie teraz w swoim sercu własne światło przemiany i pozwólcie na to, by zasilił je siłą zbawienia, przechodzący w tej chwili przez wasze głowy trzynasty promień, dowód waszego boskiego pochodzenia i waszej doskonałości. Promień dociera do serca. Ukryty w nim kwiat życia rozkwita pełną paletą barw siedmiu wymiarów. Dociera do początku i końca każdego doświadczenia, aktywując w waszych powłokach utracone wartości.
Wasze powłoki odtwarza w pierwowzorze światło odrodzenia. Wasze ciała przyjmują kody zdrowia, mądrości i siły egzystencjalnej przemiany. By potwierdzić ten wybór, przenieście się teraz w wyobraźni w świat przeszłości, w świat dzieciństwa i ujrzyjcie kroplę rosy, po którą jako dzieci sięgaliście z ciekawością odkrywcy własną ręką. Oto tu, oto teraz, oto w tej chwili rozpoczyna się w was proces metamorfozy. To wszystko. Ja się z wami teraz pożegnam, a wy śnijcie nadal o mądrym Ojcu, który przygotował dla was wsparcie na każdą okoliczność. Poproszę was na koniec jeszcze tylko o jedno, byście przemyśleli sobie ostatnią ważną rzecz. Historia to ciąg różnych wydarzeń. To spis urzędów i organizacji, które nie muszą istnieć. To opowieść o granicach, których nie powinno być. To sprawozdanie o czynach ludzi, którzy nie powinni się narodzić. Ale historia to tylko proponowany do odtworzenia scenariusz. Niekoniecznie należy go wpisywać w ramy własnego horyzontu zdarzeń. Poświęćcie teraz krótką chwilę na to, by nasączyć niebo własną koncepcją świata, by jej obraz został dokodowany do odradzającego się w was genu ADAMA. Procesy adaptacyjne dokończą dzieła przemiany.